Cześć! Dzisiaj podzielę się z Tobą przepisem na mega smaczne i mięciutkie bułeczki. Zaczynamy od ugotowania ziemniaków. Gotujemy je do miękkości, a potem blendujemy razem z wodą, w której się gotowało, aż uzyskamy gładką masę. Odstawiamy do przestudzenia, powinna być lekko ciepła. Teraz dodajemy resztę składników. Olej roślinny, cukier trzcinowy, u mnie to panela, suche drożdże, sól i mąkę. Dokładne ilości składników znajdziesz w opisie pod filmem. Wszystko dobrze mieszamy i zagniatamy ciasto. Będzie klejące, ale tak ma być. W razie potrzeby użyj skrobaka, a dłonie posmaruj odrobiną oleju. Gotowe ciasto przekładamy do miski wysmarowanej olejem, przykrywamy folią i odstawiamy w ciepłe miejsce na około półtorej godziny. Warto w tym czasie chociaż raz je lekko odgazować, wtedy pięknie wyrośnie. Kiedy ciasto podwoi objętość, dzielimy je na małe porcje i formujemy kulki tak jak na filmie. Blat ręce smarujemy olejem, żeby ciasto się nie kleiło, ale nie przesadzajcie i chodzi o to, żeby pływało w tłuszczu. Gotowe kulki układamy w formie do pieczenia, przykrywamy ściereczką i zostawiamy na kolejne dwadzieścia trzydzieści minut do wyrośnięcia. Powinny ładnie urosnąć. Pieczemy w piekarniku nagrzanym do stu osiemdziesięciu stopni, najpierw dziesięć minut góra-dół, a potem włączamy termoobieg i pieczemy, aż zrobią się złociste. No i smacznego, moi drodzy! Koniecznie wypróbujcie ten przepis i dajcie znać w komentarzach, jak Wam smakowało. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał. Przed nami jeszcze mnóstwo prostych i pysznych przepisów.